Samochodem. Przyjechali z kimś, teraz
Tak nagrywa się? Ciągle?
Zaraz przyjdę. Bo jeszcze nie ma widzów.
To siły dalej iść. Niech na mnie ogień twój. Niech spłynie na mnie ogień twój. To sprawi, że zaufam Ci znów. To sprawi, że zaufam Ci znów. I powiem tak, i powiem tak. Może roztoną się. I przewieje, skacząc i tańcząc swej obecności. I powiem tak, i powiem tak. Może roztoną się. I przewieje, skacząc i tańcząc swej obecności. Uwaga, skaczę. Dlatego skaczę, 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 skaczę w obecności. Całą skakała. Uwaga, jeszcze raz i dlatego skaczę, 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 póki siły. Krzyczę, dlatego krzyczę, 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 krzyczę w obecności Króla. Raz jeszcze. Dlatego klaszczę, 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 klaszczę w obecności Króla. I powiem tak, i powiem tak. Może roztoną się. I przewieje, skacząc i tańcząc w swojej obecności. I powiem tak, i powiem tak. Może roztoną się. I przewieje, skacząc i tańcząc w swojej obecności. Ostatni raz, uwaga. Dlatego skaczę, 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 skaczę w obecności Króla. Klaszczę, dlatego klaszczę, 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 klaszczę w obecności Króla. Klaszczę, klaszczę, dlatego klaszczę, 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 klaszczę w obecności Króla. Dlatego śpiewam, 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 śpiewam w obecności Króla. I powiem tak, i powiem tak. Może roztoną się. I
Dobra, nie mówimy teraz o tym. Co?
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Pozdrawiamy z Opalenicy.
No pozdrawiamy, tak.
Po Eucharystii.
Tak.
Piękne kazanie diakona Michała.
No. Tak, no. <laughs> Piękne.
Nie podobało się księdzu?
Kto nie słyszał, to... Kto nie słyszał, niech żałuje, no już trudno. Możecie pisać intencje, jak macie jakieś, tak? Bo zaraz będzie różaniec.
Tak.
No dzisiaj jeden dzień, więc to wszystko jest takie skondensowane dzisiaj.
Tak. To jest bardzo, bardzo szybka pielgrzymka ekspresowa.
Kto napisze pod tym filmem intencje, to da to radę, żebyś przeczytał?
Tak. Napiszcie w komentarzu pod tym filmem albo teraz w transmisji.
W komentarzu czy w wiadomości? Nie, w komentarzu chyba lepiej.
Jak są jakieś takie bardzo indywidualne i osobiste intencje, można pisać wiadomości prywatnej na grupę, znaczy na tą stronę i też odczytamy.
No może lepiej wiadomości. Bo po południu będzie różaniec z intencjami. Teraz będzie taki zwykły. A ten z intencjami. No jest super, jest klimat pielgrzymki taki. Trochę noga mnie już boli. Raz mnie już ktoś zdenerwował. Raz mnie rozśmieszył.
Kto?
I tak jest wszystko jak na pielgrzymce.
Długo czekaliśmy, 2 lata.
No, długo czekaliśmy.
Jakie są plany w ogóle na wejście?
Zapomnieliśmy, jak to jest.
O, to co przedstawmy, jaki jest. Mamy tylko 3 dni pielgrzymki, właściwie 2 takie prawdziwe, długie.
No.
Jak to będzie wyglądało w tym roku? Nie będzie już tylu konferencji.
No nie wiem, jak to będzie, no. <laughs> To jest wszystko robione na czuja.
Jaki jest plan?
Plan jest taki, żeby się pomodlić. Dzisiaj chcemy się pomodlić. I zwłaszcza wtedy tego 14, 15. Pozwolić sobie na takie odreagowanie. No to pewnie dla każdego był taki trudny czas, te ostatnie, powiedzmy, 2 lata od ostatniej pielgrzymki. Trzeba odpocząć od tego wszystkiego. Taki plan mamy na te dni, żeby nie przedobrzyć z niczym, za dużo rozrywek nie będzie, raczej chcemy po prostu się pomodlić, bo nie mamy takich przestrzeni. No, nasza grupa jest bardzo rozrywkowa, ale akurat w tym roku będzie inaczej, no bo nie ma tych dni, kiedy mamy te różne imprezy.
Tak. Nie będzie meczu w tym roku, nie będzie zumby.
Nie będzie. Meczu to jest super, że nie będzie. To jest największy mój sukces.
Całe szczęście, że jest COVID, nie?
Szczęście jest COVID i nie wolno grać w piłkę nożną, bo jest COVID. No.
Tak, także zachęcamy do przebywania na Jasną Górę, jeżeli nie możecie tutaj kroczyć, to...
A tak, to by było fajnie. Jak ktoś nie może bardziej, to tak wypada tam nam to czuwanie z piątku na sobotę, nie?
Tak.
W przyszłym tygodniu.
Więc idealnie, no idealnie to jest.
Nie w tym jeszcze, tylko jeszcze w następnym. Z piątku na sobotę nasza grupa to prowadzi. Takim, myślę, że można zdradzić, to nie żadna zresztą tam tajemnica, będzie takim motywem wiodącym będzie kerygmat. Będziemy sobie rozważać te najważniejsze prawdy naszej wiary.
No i też oczywiście chcemy to spędzić ten czas z Matką Bożą w spokoju, takiej modlitwie. Nic właśnie nie chcemy w biegu robić. Mimo że mamy jeden dzień, tak chcemy właśnie, taki ja mam plan na to, żeby jednak to zrobić wszystko ze spokojem. Taki normalny dzień pielgrzymkowy, żeby nie było tak, że musimy się gdzieś tutaj spinać, nie? Z czymś.
Także zapraszamy do Częstochowy.
Pomodlić, pośpiewać. No można dołączyć tego 14 jeszcze już tak na dziko, jak ktoś tam chce, to przecież nie ma z tym problemu, nie? Się nawet jak ktoś tu tam nie zapisał, to ja to nie sprawdzę, przecież nie będziemy faryzeuszami, nie? Karo, a ty powiedz, bo to jest ciekawe, jeśli już tu gadamy. Ty tutaj, no przecież życie ci się odmieniło 3 dni temu. Teraz ty tutaj pokaż się i powiedz, tak wygląda młody mąż, młody pan. Jego żona tam gdzieś drze się.
Tak, drze się. Whitney.
Doświadczyłeś tego, jak w domu się drze?
Tak, dzisiaj o 4:30 już po raz... No była...
Już się na niego nadzierała. 3 dni po ślubie. Ale fajnie jest być mężem, nie?
No... Tak.
Tak?
Ale nie o 4:30.
To powiedziałeś bez przekonania.
<laughs>
Muszę być szczęśliwy, no muszę.
Po 3 dniach jeszcze nie jestem taki przekonany, prawda?
No najlepsze przed tobą jeszcze.
Jeszcze jest czas, jeszcze jest czas.
No.
Dobrze. Idziemy się jeszcze przejść po grupie.
Dobrze, więc pozdrawiam wszystkich naszych internautów.
Tak jest.
Modlimy się za was, więc kto nie może, wiemy, że są różne sytuacje, jak ktoś nie może dotrzeć, to niech się włączy duchowo, te transmisje temu mają służyć.
Pozdrawiamy.
Pamiętamy o was też.
W ogóle dużo nas jest bardzo.
No fajnie, no dobrze, cieszymy się.
60 osób, to jest sporo.
No.
To tak jakbyśmy mieli to jeszcze co najmniej z 15 rzędów osób, to jest fajnie.
No.
Dobrze, dalej.
Dużo w ogóle tu mamy ludzi też, nie? Przecież ponad 100, ze 120 jest jak na oko, a może nawet więcej.
Tak. Może o. No sporo, sporo. Liczna grupa. Także fajnie. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Dzień dobry.
Hejka.
Co tam?
A wszystko dobrze?
Skąd do nas przyjechałaś?
No a skąd? Z Mazur, z Mrągowa, pozdrawiam. Mojego brata i narzeczoną, żeby im wszystko dobrze na nowej drodze życia i tobie i Marysi też.
Tak jest. <laughs> Dziękujemy bardzo. Jak tam? Fajnie.
Fajnie jest. Trochę biodro boli, ale to...
Biodro? To dobrze, dobrze, że jeden dzień.
No, już stare lata. <laughs> Nie no, jeszcze będę 14 i 15.
To super, to super. Będzie jeszcze czas na regenerację.
Będzie, będzie.
Super.
Chociaż szkoda, że no nie 11 dni. Ja się przygotowywałam przez całe 2 lata.
Tak, wszyscy liczyli, że wejdziemy tak na pełnej pompie na Jasną Górę jako pierwsi. Wejdziemy tak czy siak, ale tak to by się szło 11 dni i tak się nakręcało.
Tak, dokładnie.
To była inna atmosfera, a teraz faktycznie jest tak to wszystko ekspresowo. Ale super, że można w ogóle, że idziemy. Także to jest
Tak, super. Brakowało strasznie tego i tak już nawet po tym jednym odcinku do Opalenicy to już tak mi się gardło zdarło i słyszałam po Marysi tak samo. Ale to też no.
super. No tak, no rok temu jednak to było totalnie coś innego.
Mhm.
Taki lipiec bez pielgrzymki to jak pizza hawajska bez ananasa.
O, dokładnie. A najlepsza jest hawajska.
Z ananasem. Tak, lubię też, no, fajne jest.
No tak. O. Tylko żeby nas tutaj zaraz nie zhejtowali ludzie, to tak.
Nie, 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 don't hate. Make love. Dobrze, super. My tu mamy teraz różaniec. Połączymy się z wami na różańcu drugim po południu z intencjami. Zapraszamy do wysyłania waszych intencji. No i będą odczytane one, także pielgrzymujecie razem z nami. Z różnych powodów można tutaj być nieobecnym, ale jednak duchem zawsze na pielgrzymce można być. Do tego zachęcamy i pozdrawiamy wszystkich gorąco, opuszczając Opalenicę. Kolejny przystanek Grodzisk Wielkopolski. Jest z nami Jadża. Dobrze. Do zobaczenia z Bogiem.